Dlaczego oni nie chcą go refundować?
Nie wiem dlaczego i tak jak powiedziałam, nie rozumiem tego, natomiast sam projekt 500+ na pewno nie wystarczy, a w wielu sytuacjach powoduje, że kobiety jeszcze bardziej się dezaktywizują zawodowo, a to jest pomoc chwilowa albo pomoc dla wielu też niewystarczająca. W związku z tym, poza tym jedno nie wyklucza drugiego, bo niemożliwość refundowania całego leczenia in vitro powoduje, że kobieta zostaje pozbawiona możliwości zostania matką. Zostaje pozbawiona największego spełnienia swojego największego marzenia i szansy. I jedna z moich bohaterek książki bardzo dokładnie mi ostatnio opowiedziała swoją wieloletnią walkę o dziecko. Zresztą jedna z moich najbliższych przyjaciółek przeszła to samo. Dzisiaj ma dwoje cudownych dzieci. Bez in vitro to byłoby niemożliwe. W związku z tym, kiedy widzę te dzieci, kiedy obserwuję szczęście tych kobiet, które przeszły czasami przez piekło, żeby te dzieci mieć w końcu, nie mogę pogodzić się z tym, że odebrano im tą możliwość.
Także kochani, klasycznie zostawcie suba, łapeczkę, dzwoneczka, no i wbijajcie. Naprawdę bardzo fajne wywiady, bardzo fajni ludzie. Polecam. Jan Dąbrowski.